Siema, witam was, lecimy z kolejnym odcinkiem. Dzisiaj w sumie nie wiem, co się będzie działo, będziemy wszyscy próbowali pewnie jakichś różnych sztuczek, także może być ciekawe. Tydzień temu w bajku nie wyszedł, to ja spróbuję dzisiaj jeszcze Cannonballa.
Siadło.
Edzi!
4?
Ale nie umiem.
Daniel, ja ci pokażę. No i tak to miało wyglądać, no.
Gierę zdejmujesz, przekrzywiasz pod pachę.
Ty robisz. Suicide się robi z klaśnięciem. Ja spróbuję zrobić takie no-footy z klaśnięciem. Najpierw z przodu se klasnę. Ała, ześliznąłem się z noga, osiedzenie, oła. Nogi mi ciągle spadają, ale klasnąłem, odjechałem, teraz sobie to zaliczę i będę próbował z tyłu klasnąć.
Ta też klasne.
Nie bać się, to to siądzie. Tylko że kurczę, będąc szczery z wami widzowie, no nie dotknąłem ręką ręki. Dotknąłem, ale nie klasnąłem, więc już zaliczę, no bo nie wiem, mam problemy z klaśnięciem. Piękne już się na wbija. Wow. Jeszcze X-up miał być.
No miało być, no miało, ale to nie zrobiłem.
Let's go. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime. Signing on the dotted line, cashing checks left and right. That's the way I'm living life. I feel alive when I got a goal in sight. Chip away.
Patryk próbuje sui do opobara.
Patrz, co się będzie działo. Kurde, no przez tą muzykę, jakby nie było muzyki, bym zrobił.
Wiadomo, będzie się działo, czy się nie będzie działo.
No będzie się działo.
Widzowie, ma się dziać, także zostawcie suba i zobaczymy, czy się wydarzy.
Like pomoże.
No i się wydarzyło, widzicie? Subskrypcja wystarczyło zostawić.
Try another day, yeah.
Daniel mówi, Patryk spróbuj sui do One Foot Cana.
Nie, ja mam kanał.
One Foot Cana nie ma.
Ja nie umiem łatwo kanał, głupie są. Kiedyś robiłem, ale teraz to już.
No kiedyś robiłeś.
Zrób truck drivera.
Trucie driver.
Zrób.
Abetruję. Ej, zrobię.
Zrobisz, no zrobisz, przecież dwa robisz. No i cyk, no. No i co? Ty nie umiesz?
No mówię.
No umiesz.
Ale tu jest ciężko, bo mam
Bombę zrobił i mu ciężko. No.
<laughs> Co to było?
Opo 1.8 na ścianę. Ja pierdolę.
Aha, właśnie, ty pojechałeś. Ło, myślę, że trzeciego chciałeś robić, bo tak zacząłeś kręcić, no właśnie.
Ale chuj. No właśnie przymierzałem. Ale strasznie na tył.
I co będzie? Będzie próba?
Raczej nie.
Patryk próbuje 1.8 strada. I co będzie?
Ej, możliwe.
No da radę, masz czas, jesteś wysoko.
Robię.
Tylko zrobić, no.
Wow, do backflipa!
Ła! Moja noga, rama mi na nogę spadła.
Ale backflipa od razu robię, pierwsza próba backflipa.
Ła! Wierzył czy? No.
No i se leży, symulant.
Ała.
A teraz przydałoby się zrobić zwykłego suicide'a. Suicide z no-footem jest łatwiejszy niż taki bez, także się będę trzymał ich, nie tych zwykłych. Poćwiczyłem trochę trójek, to walimy trójkę. Ponownie umiem trójki na stodole, zobaczymy na jak długo.
Cannonball dzisiaj.
A już był w tym odcinku.
To nic. Nagrałem, ale w ostatnim momencie.
To dla ciebie było specjalnie.
To dobrze.
I teraz wracamy do robienia czego, co miałem robić, czyli jeszcze nie wiem.
Przerwa na reklamy.
Sprzedam mostek i kierownicę.
Cena 200 zł do negocjacji.
Wiadomości prywatnej na Instagramie to ja, Patryk Podłoga.
Krzywa jest.
Nieprawda.
Nie kłamie.
Mostek jest lekko zarysany i normalne zarysania kierownicy to jest normalne.
Zobaczcie, widzowie.
Normalne.
Mówi każdy, który ma zarysaną.
Idealne jest.
Nie, bo w takich rowerach to jest normalne, to jest rower do dirtu.
<laughs> To jest normalne, że w ramie jest gniotka, bo to jest rower do dirtu, stary.
Ale o ramie teraz nie jest mowa.
Ej.
No przerwę robimy, bo Kizo leci w radu, do Kizo nie jeździmy, do Kizo nie kopiemy, do Kizo nic nie robimy.
Buntuje się, Bokizo.
Słaba muzyka, Kizo.
Stunty.
Rozp***a ci łańcuch zębatkę.
Tu się nowy łańcuch kupić? Same
Znaczy,
Kolejne
koszty.
jeśli chciałbyś teraz to naprawić, to musisz mieć łańcuch, zębatkę.
wydatki.
Szukam sponsora na nową piastę, nowe koło, na nowe wszystko. Downfall!
<laughs> Ale to miło.
Opo!
Boję się.
Dawaj!
Yo! No. O kurde.
Zaskakując tu w mini rampę zawsze hamuję, żeby zawrócić. Muszę się w końcu nauczyć bez hamulca, także teraz spróbujemy coraz mniej hamulca i bez w końcu. Tak <laughs>
No daj to, no. A, było, było.
Weź, daj się wynieść w górę, a z patera.
Dobra, już umiem bez hamulca, tylko jeszcze tak trochę hamuję, nie biorę tej prędkości.
No to umiesz czy nie?
Umiem bez hamulca, ale hamuję nie używając hamulca.
No.
Teraz tylko szybciej, wyżej i będzie git.
No.
Rozgrzeweczkę zrobię sobie tabletopa.
O!
A spróbuj no-handera.
O!
Ja chcę jeździć!
Cicho! Cicho, bo przeszkadzasz nam!
Ja chcę jeździć! Odsuń się, ja chcę jeździć!
Przeszkadzasz nam!
Chcę jeździć!
Nagrywamy!
Przeszkadzają mi, jeździć nie mogę. Ej no!
Patrz.
Będę przeszkadzał, jak ty wyjdziecie.
My tobie też.
Yeah. Gonna stop till I'm chilling at the top, yeah. Gonna stop till I'm chilling at the top, yeah. Gonna stop till I'm chilling at the top, yeah. Gonna stop till I'm chilling at the top, I'm a vet, 'cause I work with every breath. Man, I love the taste of sweat. I won't have any regrets. They
Patrzcie, widzowie, jaki klocek. Kupił, ile dajesz za klocka?
Pokaż, daj kamerę. A tu jest klocek prawdziwy.
get upset when they trying just to rest, and I'm still right at my desk. Make them all feel so pressed, yeah, but that's the test. If you wanna be the best, it ain't easy, it's a mess. If you wanna have success, you keep going like
Się nagram. Ale dobre!
Bardzo po barach.
Ja mam ostrą siekierę.